Czekaj.
Wejście dla starszych panów.
Oj tam, oj tam. Pełna gracja. Zaśrubowane, tędy nie wejdziemy. A to... Słuchaj, 2015 rok. Już wjazd. Dawaj, spróbujemy z tej strony. Kłódka założona na drzwi, w miarę nowa.
No i tutaj masz plastiki.
O. Wiesz co?
Więc albo była koncepcja, żeby to odnowić, albo może jakiś magazyn to jeszcze działa.
Działa tutaj zasilanie na pewno tych nadajników sieci komórkowych. Mamy azbeścik, ładne oświetlenie, stare. Rafał tutaj by miał zabawę z tym. Jego klimaty i mamy potencjalne wejścia. Ale na razie się wstrzymamy, może będzie coś łatwiejszego. O, spójrz tutaj. O. Ty. Badaj.
No. To teoria z magazynami się sprawdziła.
Okej.
<laughs>
Tak, ale kurde, ile siana. Zobacz.
No dobra, już widzę tytuł tego filmu. Znaleźliśmy kupę siana na urbexie. <laughs>
<laughs> No to by się zgadzało, ale słuchaj, te ogromne te bele są.
No, jak coś takiego się na ciebie zwali, no to nie zazdroszczę.
Mamy siano. Czyli pobliscy rolnicy tutaj składują rzeczy. Masz latarkę na wierzchu?
Si.
Zobaczmy, czy będzie tutaj przejście.
Będzie.
O. Patrz, jest wejście na górę. A zobacz, jest ten. Zapomniałem, jak to się nazywa, do transportowania. No oczywiście zapomniałem, ale będzie napis. Tutaj natomiast maszyna do przesiewu. Tak to wygląda. Zobaczmy dalej.
Cała maszyneria, transport tego zboża, który tutaj był. Zaczęli już rozbierać, widzisz? Pod silniki.
No, silniczek.
Mhm.
Ale w porównaniu z tym silosem, który odwiedziliśmy w zeszłym roku, to ten silnik tutaj jest mikroskopijny.
Tak. Wiesz co, zastanawiam się, czy zejść tutaj na dół, ale chyba tak. Ale się wyginają te schody. Są pajęczyny, czyli jakiś czas tutaj nikt nie przechodził. Słuchaj, jest kolejny silnik i jest tabliczka znamionowa. Czy jest rok produkcji? 202 kg, no 380 V, ale daty produkcji nie ma. Wszystkie powinny być połączone razem. Oj, trochę wilgoci się tu dostało.
No, pewnie silosy zbierałem wszystko z dachu, pytali się na dół.
Ty, ale... O! Takich rzeczy nie widziałem w silosach jeszcze, żeby drabinka była, jakieś pół piętra. No dobra, przejdźmy na drugą stronę, powinna być klatka schodowa. A nią powinniśmy przejść na dach. Jeszcze stare oświetlenie jest. Takie pyłoszczelne, z tego co widzę.
No, faktycznie, no.
No tutaj nawet nie ma zamiaru wchodzić, bo to wszystko przerdzewiałe.
No i w zasadzie stąd już widzisz, co masz na górze, więc...
No, kolejny syp. Trochę mniejszy niż ten. No dobra. Koniec. Koniec. Tędy powinno być przejście. Czekaj. O. To jest transport, kurczę, łańcuchowy. Zapomniałem nazwy.
Nie wiem, czy czujesz... A nie, w bandanie to nie czujesz, ale myszy.
Ale czuję, czuję. Mhm. I co? I nie mamy wyjścia? Czyżby ten silos się nie łączył z żadną klatką schodową? Z drugim budynku?
Albo przynajmniej na tym poziomie, nie z poziomie piwnicy.
Wiesz co? Czyli co? Musimy wyjść w takim razie i poszukać innego wyjścia. Zobacz, że tutaj chcieli to wszystko jeszcze jakoś utrzymać na piankę montażową.
No takie prowizoryczne zabezpieczenie, żeby było.
Mhm. Ale to już jak zrobili, to już nie dało rady tego serwisować, ściągnąć i w ogóle. Czyli jednorazowy zabieg. O. Trzyma się.
O. No dobra, klatka schodowa. To nią dojdziemy pewnie na samą górę. Spójrz. Mamy rozdzielkę, rozdzielnię elektryczną. Winda jest. Tam na dole przed chwilą byliśmy. I tutaj trzeba uważać. Okej, są pozamykane te piętra. Uuu, wysoko. No nie mów. O, kupa. I dokumenty. Słuchajcie, mamy tu naprawdę mnóstwo dokumentów i nie chcę wam pokazywać dokładnie ich z bliska, ponieważ pokażą, gdzie jesteśmy. Tak czy inaczej, słuchajcie, mamy tutaj projekty różnego rodzaju, schematy elektryczne i nie widzę tutaj danych osobowych żadnych. Tyle dobrze, są po prostu schematy i dokumentacja techniczna. Ale jest tego naprawdę, naprawdę sporo i większość z lat 60., 70., więc kawał historii tego miejsca. A tu mamy toalety. Mamy toalety, ale czy coś zostało? Ta. Kieczek. Wentylatory umywalnia, wentylatory świetlica. Tak. Kolejne toalety, których nie ma. Co?
Auto ci rozkręcają.
Mówisz? Nie, chociaż koła zostawią. <laughs> Okej, czyli prowizorycznie zrobione ścianki oddzielające kolejne pomieszczenia. A czy tutaj gdzieś... Okej. I podobna ścianka, już rozebrana. To wygląda, jakby chcieli po prostu zrobić trochę więcej miejsc pracy. O, jest toaleta, jakaś stara gazeta w środku. Ty, po rosyjsku ta gazeta jest. Może było ciekawiej. Wszystko PRL-em pachnie. Oj, oj, oj. Ptaszek nie dał rady. Co, jak na razie pomieszczenia biurowe. Nic konkretnego. Pusto. Wystrój pamięta jeszcze poprzedni ustrój. Kolejne bezpieczniki. Gniazda 220. Młyn, suszarka szara. Patrz. Ale to wygląda ta farba łuszcząca się. Świecić.
Była posiadówa, wiesz? Najwidoczniej.
Ale jakaś tam bezalkoholowa, może żaden butelek. Chyba że wszystkie zwrotne były.
No nie ma właśnie. Okej, a tutaj mamy zejścia niżej, ale nas to nie interesuje, dobra. To wróćmy do klatki schodowej i na samą górę. No dobrze, powróciliśmy na klatkę schodową i ciśniemy do góry. Kolejne piętro. Aha, dobra. Tu już się trochę zmienia krajobraz. Tam byliśmy przed chwilą. I tu są drzwi jeszcze z boku. Okej. O, zobacz. W sumie tam też było coś podobnego, to znacznie mniejsze, no nie?
Tak, no generalnie ten obiekt jest dużo mniejszy, chociaż
Mhm.
jego wersja <laughs> mini testowa.
Tak. Dobra, chodźmy wyżej. Stara szafka. Już tutaj dawno nic nie ma. Kolejne piętro. I znowu troszeczkę inny krajobraz. Nie ma już wyjścia na zewnątrz, ale jest waga, zobacz.
I chyba nawet taka
Lubelskie <laughs> fabryki wag.
w przyzwoitym stanie chyba są.
Nie ma tego wskaźnika, a sam mechanizm już jest taki nie za bardzo. Do 600 kg. Akurat może się zmieścisz. <laughs>
Właśnie chciałem mówić, że się chyba nie łapiemy.
No, ale lubelskie fabryki wag, pamiętasz, co było śmieszne? Gdzie widzieliśmy?
<laughs> Wszędzie w sumie.
Ale w Czechach nawet.
W Czechach też.
Tak, to było dziwne w sumie. No, tak czy inaczej. Z którego to jest roku? Szkoda, że nie ma daty. Ale stare jest na pewno.
Tu masz rok.
76.
76.
Okej.
Teraz Sietra prowadzi kanał na YouTube.
<laughs> Szczerze mówiąc, jak na takie miejsce opuszczone, łatwo dostępne, na razie alkoholu tu nie widać w ogóle.
<laughs> Wszystko wbite.
No bo na górnych piętrach. O, spójrz. Coraz węższe się robi wszystko. Kolejne piętro. Nie pamiętam, czy to jest piąte, czy które. Oczywiście winda firmy Zręb. Nie dostaniemy się tam. Ładny dzień dzisiaj jest, to trzeba przyznać. A tutaj mamy te stogi siana w tym budynku. A, instalacja elektryczna.
No, dziwo zostało.
No, sporo zostało. Ja podejrzewam, że oni ucięli i silniki i takie większe rzeczy zabrali. Na razie.
No, przyjdzie czas na instalację.
No, pewnie tak. No, jesteśmy prawie na szczycie. Pytanie, czy wejście tam będzie możliwe.
No, słuchaj, tak jak mówiłem. <laughs> Najpierw brali silniki. Słuchaj, mamy otwartą windę i winda jest tutaj na tym piętrze. Spójrz. <laughs> Powiem tak, przypomina mi się ta winda w Almamerze, wiesz?
A to mi się przypomina ta winda w Gorzowie, której już nie ma.
Ha. Nie. Wchodzić tutaj nie ma mowy, słuchajcie, bo tam jest 30 metrów w dół, nie wiadomo, w jakim to jest stanie. Ach, więc odradzam takie rzeczy. No, zobacz. To także znajome z tamtego elewatora, w którym byliśmy rok temu. Przepraszam, 2 lata to już.
Chyba dwa, tak?
2 lata, tak. I tutaj zapewne mamy te największe rzeczy. A jak?
No, w tym roku 3 mija.
3? Ty, coś tam lata.
Ptaki pewnie, wiewiórki.
Albo nie to też. No tak czy inaczej głęboko, głęboko. Dobra, słuchaj, mamy wyjścia. Po prawej czy po lewej, jak wolisz?
Gdzie jest ten?
Z tej strony jest cień. Ale zobacz, gdzie my wylądujemy. Dzień dobry. Zostałem Jolka? Ho, ho, ho. Spójrzcie tylko. Słychać, że to wszystko chodzi. Zasięg powinien być dobry przynajmniej. No i jesteśmy na szczycie prawie że elewatorów. No, czy jest wysoko? Jest wysoko. Wiesz, co mnie zadziwia w takich miejscach? Że pomimo tego, że jesteśmy jakieś 30 metrów nad ziemią, to natura zawsze znajdzie sposób, żeby jakoś, no, wbić się tu i przeżyć, że tak powiem. No i spójrzcie na to. I to niezależnie gdzie się pójdzie, takie rzeczy można zobaczyć. Trawę, drzewka. Za paręnaście lat będzie tutaj ładne, <laughs> wysokie drzewo. Wątpię, żeby przerosło ten budynek, ale no, daje to pojęcie, jak natura jest wytrwała. Słuchajcie, druga strona elewatora, będę tutaj dosłownie chwilkę, ponieważ jesteśmy na widoku. Ach, dobra, tam widzę grupkę ludzi. Nie wystawiajmy się tak, bo jeszcze chcemy tu chwilę pobyć. Oczywiście słuchajcie, jeśli będziecie kiedyś w elewatorze, to omijajcie takie kraty. Mogą być zardzewiałe, mogą być po prostu niesprawne, nie utrzymają was. Na dół jest 30 metrów. Więc naprawdę stawajcie na betonie tylko. Słuchaj, zerknę tylko tak o, na chwilę, tylko muszę... Prawo jazdy kategoria C. Okej, potrzymasz sekundkę? Pełno kup ptasich.
Aha, słuchajcie, no mamy tutaj kolejny silnik rozebrany. Strasznie smarem tu czuć. No. Słuchajcie, no, co mogą rozbierają. I tyle mogę powiedzieć. Śmierdzi, naprawdę. Słuchaj, mam obawy przed tą częścią, bo tutaj mogą być czujniki ruchu, wiesz? Ale nie, spójrz.
To trzeba zaryzykować i zobaczyć.
Ty. No dobra. <laughs> No ostatnio elewator, w jakim byliśmy, to był czujnik ruchu w tym miejscu. I musieliśmy się wycofać. A tutaj zobacz. Możemy iść na samą górę.
Ten najwyraźniej nie jest na tyle popularny, co tamten, żeby musieli zakładać takie zabezpieczenia.
No nie. Ale kurde, ty widziałeś jakieś paprocie rosnące do góry nogami?
Jak na rynkach stałem, to mi się zdarzyło.
Zobacz. Ale to już tragicznie wygląda. Dobra, jest, słuchajcie, maszynownia dźwigu. Silnika nie ma, elektronika też wyrąbana, że tak powiem. Ale mamy drabinę jakby, co? Nie no, masakra. Słuchaj, powiem ci szczerze, ja nie widzę sensu, żeby tam wchodzić. No słuchajcie, no jest sieć <laughs> nadawcza. Być może 5G i spali na mózgi.
Co spali?
<laughs> Mózgi.
Co?
<laughs> Takie coś, co powinnaś mieć w głowie. <laughs> Nie no dobra, żarty żartami, ale no, nic tam nie odkryjemy raczej nowego. A mimo wszystko jakieś promieniowanie tam jest. Ale tamten elewator zdecydowanie był wyższy.
Tak, tak. No generalnie ciekawe.
Mhm. No, powiedzmy sobie szczerze, mniejsza miejscowość, mniejszy elewator i mniej ciekawy. Natomiast ta część budynku jest tyle ciekawa, że tutaj po prostu nie ma już pięter. Zostały jakieś takie betonowe rusztowania. Tak to wygląda. Zresztą o, jest wejście, to możemy szybko zerknąć. Okej, słuchajcie. Fuh. Widzicie to? Tak właśnie wygląda ta część budynku. Ech. Dobra, nie będę chodził po tych śmieciach, bo tu woda wychodzi z nich. Ale sami możecie zobaczyć w tej chwili, jak to wygląda. Gaśnica z roku 2015. Jak tamta w środku zresztą też. Lodówki? Okej. Czyżby takie złomowisko pobliskich mieszkańców?
Rafał.
O, kuchnia dla dzieci Tefala. <laughs> Lodóweczka Miki, opony, meble stare, jakieś inne pierdółeczki, gablotka nawet jest.
Podejrzewam, że mieszkańcy się pozbywali telewizory. Mieszkańcy się pozbywali śmieci niepotrzebnych. Oj. Zdjęcia, które tutaj oglądałem przed przyjazdem, przedstawiały te dystrybutory w trochę lepszym stanie, szczerze mówiąc.
Ale masz silnik jeszcze.
Jeszcze silnik jest. Ale już nie zatankujemy. To tyle zakładów przetwórstwa zbożowego. Słuchajcie, no miejsce, szczerze mówiąc, niezbyt atrakcyjne, bym tak powiedział, ale no wiadomo, widoczek z góry jest najciekawszy.
<laughs> Mówiąc łagodnie.
Dziwi mnie tylko, że wejście na tamte <laughs> nadajniki sieci komórkowych jest takie bezproblemowe. Naprawdę każdy może tu wejść. Moim zdaniem powinno to być jakoś zabezpieczone, bo zaraz przyjdzie jakiś antyfan 5G i podpali to wszystko.
No jeśli nawet jakimś czujnikiem ruchu, no to chociażby krata albo klapa, żeby była na kłódkę zamknięta.
No, ale poza tym, no widzicie, jest jak jest. Szału nie ma, a my lecimy dalej. Do zobaczenia w następnej wyprawie.